Dzień dobry, szczęść Boże, dobry wieczór. Kochani, bardzo serdecznie Was witam w naszym kolejnym różańcowym spotkaniu z Zielonej, czyli komentarze do różańca, kolejna tajemnica. Dzisiaj tajemnica bolesna, tajemnica, myślę, trudna bardzo, bo taka trochę nieuchwytna. Mamy dzisiaj biczowanie Pana Jezusa. Można by sobie powiedzieć, co jest w tym nieuchwytnego. No, Pana Jezusa strasznie umęczono. Kochani, nie będę Wam czytał fragmentu Biblii, dlatego że w Biblii de facto jest o tym jedno zdanie. Nie da się żadnego fragmentu większego przeczytać, bo każde większe fragmenty dotyczą już innych wydarzeń. Zawsze się pojawia tylko jedno zdanie, że Piłat wydał Jezusa na ubiczowanie. Kochani, oczywiście ten moment męki Pana Jezusa został potem u różnych mistyków, u różnych świętych mocno rozbudowany. Ja pamiętam, kiedy oglądałem na przykład Pasję Gibsona, to chyba najbardziej właśnie mnie bolał ten moment. U Gibsona to jest straszna scena, gdzie Pana Jezusa po prostu chyba przez wiele, wiele minut, jeżeli nie godzin, męczono biczowaniem. To jest tak, że jak ja go zobaczyłem tam po tym biczowaniu, oczywiście w tej wizji Gibsona, ale też podobnie niektórzy mistycy o tym piszą, że tak to wyglądało, że on na tym to oparł w Pasji Gibson, to sobie pomyślałem, to już nawet nie było potem potrzeba ukrzyżowania. On był już tak prawie że zabity tym biczowaniem, że to, że on w ogóle wstał i że poszedł dalej, to, to niewyobrażalne. Ale nie chciałbym się właśnie na tym koncentrować, bo mam takie wrażenie, że kiedy myślimy o biczowaniu, to myślimy właśnie o tym, chociaż to oczywiście było na pewno bardzo dotkliwe dla Pana Jezusa. Ale ja kiedy słyszę biczowanie, kiedy słyszę bicz, to natychmiast mi się przypomina inna scena biblijna, gdzie pojawia się bicz i gdzie bardzo możliwe, że jest inny wymiar tego bicza pokazany. Otóż nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś Pan Jezus spotkał taką kobietę, która cierpiała na krwotok. Od wielu, wielu, wielu lat nie mogła sobie poradzić z tą kobiecą przypadłością. To powodowało w niej ogromny ból, też ogromne osamotnienie. I kiedy Pan Jezus ją uzdrawia, tam jest bardzo ciekawy moment. Kiedy ona go dotknęła, pamiętacie, tam jest taka scena, on idzie w takim wielkim tłumie, ona podchodzi do niego od tyłu, chwyciła się tam po prostu jego płaszcza, frędzli jego płaszcza i w tym momencie poczuła, że została uzdrowiona. Pan Jezus się zatrzymuje, szuka tej kobiety i kiedy z nią rozmawia, mówi takie zdanie. Córko, jesteś wolna od swojej dolegliwości. I tam, gdzie jest dolegliwość, dosłownie po grecku jest słowo bicz.
W sensie Jezus tam tak naprawdę mówi, jesteś wolna od swojego bicza. Tak jakby Pan Jezus mówił, że to, co jej się przydarzyło, ta jej choroba, to to ją biczowało nieustannie. Jezus jej zabiera ten bicz i mówi, jesteś wolna od tego bicza. Kochani, na czym polegał ten bicz tamtej kobiety? Oczywiście na pewno polegał też na bólu fizycznym, to jasne. Ta dolegliwość sprawiała, że ona od wielu, wielu lat, od dwunastu lat dosłownie, cierpiała fizycznie. Ale ja jestem przekonany, że to nie było największe jej cierpienie. Jak może wiecie, kobieta w trakcie tych dni, w trakcie miesiąca, a ona miała te dni przez dwanaście lat, jest uznawana w Izraelu za tak zwaną nieczystą. A to znaczy, że nie wolno jej wtedy się z nikim kontaktować, nie wolno jej nikogo dotykać. Ja zawsze jak o, o tym myślę, o tamtej kobiecie, to sobie myślę, nie wiem, czy ona była matką, nie wiem, czy miała dzieci, bo Ewangelia o tym nie wspomina, nie mam pojęcia. Czy miała męża, czy miała rodzinę, może była sama. Ale jeżeli miała jakąś rodzinę, to pomyślcie, ona od dwunastu lat nie dotykała własnego dziecka. To dziecko pewnie, nie wiem, jeżeli było małe, chciało się garnąć do mamy, chciało się przytulić, chciało być z nią, ona nie mogła go dotknąć. Od dwunastu lat, jeżeli miała męża, to nie dotykała, nie całowała, nie przytulała swojego męża. Mało tego, prawo żydowskie mówiło również, że wszystkie przedmioty, których używała ta kobieta, tylko ona mogła ich używać, nikt nie mógł dotykać jej przedmiotów, czyli właśnie, nie wiem, kubków, pościeli i tak dalej. Pomyślcie, ona pewnie, jeżeli mieszkała w jakimś domu, to miała swój pokój, taka strefa kwarantanny, gdzie nikt nie mógł wchodzić, bo nikt nie mógł dotykać jej, jej przedmiotów. Pomyślcie, jakie to musiało być straszne osamotnienie. Ona od dwunastu lat jest w takim kokonie samotności. I myślę sobie, że kiedy Jezus mówi, daj, zabiorę ci ten bicz, to na pewno chodzi mu też o ból fizyczny, to jasne. Ale przede wszystkim pewnie jemu chodziło o to, chodź wyprowadzę cię z tego kokona samotności. Wreszcie będziesz mogła kogoś dotknąć. Zobaczcie, ona została uzdrowiona w ogóle przez dotyk, to jest bardzo ciekawe. Że zrobiła właśnie to, czego nie wolno jej było robić, nie wolno jej było nikogo dotykać. I ona sobie pomyślała, z geniusz kobiecy, a dotknę go, to będę uzdrowiona. Czyli zrobię właśnie tą rzecz, której nie mogę. I ten dotyk ją uzdrowił i ten dotyk sprawił, że ona wreszcie po dwunastu latach mogła zacząć ludzi dotykać. I kochani, kiedy sobie myślę o tej tajemnicy biczowania, to tak, na pewno to jest taka tajemnica, gdzie Jezus się jednoczy z naszym bólem takim fizycznym, cierpieniem, gdzie po prostu mamy różne rany i tak dalej. To nie wątpię. Ale myślę, że najbardziej on się łączy w tej tajemnicy z takimi biczami właśnie samotności, takiego opuszczenia w życiu i tak dalej. Kochani, znam mnóstwo ludzi, no każdy zna, nie? Wielu z was też pewnie tak się czuje, gdzie mamy takie wrażenie, że jesteśmy nikomu niepotrzebni, że nikt nas nie chce, że nie wiem, jakby nas nie było, to by nie było różnicy, nie? Mam wrażenie, że takie bicze są znacznie gorsze niż bicze, bicze fizyczne. Czyli takie biczowanie duszy i serca, po co ty w ogóle jesteś, po co ty w ogóle żyjesz?
Jezus mówi, daj mi ten bicz. On wziął od tej kobiety ten bicz, no i dam, dał się sam wybiczować. Tak jakby chciał przyjąć na siebie te wszystkie razy samotności. Zobaczcie, on na krzyżu był zupełnie sam, nie? Wszyscy go opuścili potem w tej jego męce. On doskonale wiedział, co to znaczy być biczowany opuszczeniem i samotnością. Kochani, może warto dzisiaj w tej tajemnicy właśnie z tym posiedzieć. Jak masz gdzieś takie doświadczenia, takiego pozostawienia, opuszczenia, bycia nieważnym, bycia odsuniętym gdzieś na bok, że ludzie cię nie chcą, albo tobie się wydaje, że cię nie chcą, bo tak często nie jest, tylko nam, nam się tak wydaje. Usiądź dzisiaj z tym z Panem Jezusem. On tam był, on, on wie, co to znaczy. I on chce powiedzieć dokładnie te słowa, jestem przekonany, co do tej kobiety. Córko, jesteś wolna od swojego bicza. Jesteś wolna od tej dolegliwości, czyli od tego biczowania, które masz w życiu. Tą dzisiejszą tajemnicę poświęćmy właśnie na to. Pomódlmy się wspólnie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Kochani, przyjmijcie na koniec tego naszego spotkania błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w miłości Chrystusa i do zobaczenia, kochani, w kolejnych odcinkach. Zapraszam już jutro, będzie kolejny komentarz różańcowy. Z Bogiem, wszystkiego dobrego. Pa.